iPad 6 bez iOS 18. Zaraz, zaraz, 18, ale to 18 to kwestia przyszłości. No 18, no to już jest kwestia mniej więcej czerwca bieżącego roku, a jesteśmy w roku 2024. I to właśnie jest dzisiejszy temat, to jest dzisiejsza dyskusja, do której Was serdecznie zachęcam, bo raczej tutaj stawiam pytanie, niż mam gotową odpowiedź, aczkolwiek pewne hipotezy mam. Otóż na Discordzie pojawiła nam się dyskusja, pojawiła się dzisiaj i ja szybko podjąłem temat i stwierdziłem, że tą dyskusję przerzucimy sobie tutaj na nasze spotkanie. Mianowicie Piotr pisze tak, no słuchajcie, kurczę, no mam szóstkę, która po ostatniej aktualizacji nieco przyklękła i kusi mnie ta dziesiątka. Nowy design, Apple Pencil pasuje pierwszej generacji, który mam, no ale zastanawiam się też nad Air piątej generacji, podobno dużo lepszy, ale już Pencila musiałbym zmienić na dwójkę, ceny bliziutko siebie, bo ta dziesiątka kosztuje 1900, a Air 2300. No i mam dylemat, ktoś coś. No i tutaj mieliśmy wymianę zdań, nie będę całej długiej dyskusji czytał, ale tutaj na przykład głos pana Barti, który pisze: Air jest super, zupełnie inny poziom niż budżetowy. Kupiłem synowi dziewiątej generacji, a starszy ma Air czwartej generacji i nie ma porównania, dodatkowo starszy ma Pencil Baseusa, który ładuje się magnetycznie, warto. Tutaj oczywiście pan Barti pisze o edukacyjnym dziewiątce, o Airze czwórce, ale jeśli chodzi o tą różnicę, prawda, między tymi wersjami, to jest to podobne. I teraz spójrzmy w ogóle, skąd ta dyskusja. No, dyskusja oczywiście tutaj od Piotra wyszła z tego, że on się chce przesiąść z iPada 6, ale mówię: Piotrze, słuchaj, to nie jest twój tylko indywidualny temat, dlatego że wróbelki ćwierkają, że wsparcie po prostu szóstka straci. I teraz spójrzcie, na portalu 9 to 5 Mac pojawił się kilka dni temu artykuł na temat tego, jakie są przecieki, na temat tego, jakie urządzenia będą miały wsparcie do iOS-a 18 i iPadOS-a 18. No i oni mówią, no generalnie będzie wsparcie podobnych urządzeń, które miały wsparcie do iOS 17, z wyjątkiem tego, że wsparcie straci właśnie iPad 6, iPad 6 właśnie ta, o której tutaj Independent Man, czyli Piotr nam pisał. Wsparcie też straci drugiej generacji iPad Pro 12,9 cala i straci wsparcie iPad Pro 10,5 cala. Te trzy urządzenia stracą wsparcie. W związku z tym pora pomyśleć, w jaki sposób i na co się przesiąść. No właśnie, na co się przesiąść? Tutaj spójrzmy na wasze komentarze, a potem spójrzmy też na to, co gdzieś wynika z mojego researchu i ze specyfikacji. No bo Persona XD pisze, no właśnie, jaka najstarsza, najtańsza wersja iPada jest warta uwagi? I tutaj Independent Man odpowiada mu, no iPad 9 za 1600 zł. No właśnie, i teraz, moi drodzy, ja wam powiem, że gdy sobie dzisiaj spojrzałem na to, jakież to te specyfikacje mają iPady, które są w tej chwili na rynku, no to przede wszystkim interesował mnie RAM, bo miałem takie założenie, że im więcej pamięci operacyjnej, tym dłużej dany iPad będzie wspierany. No bo ten iPad 6, który straci wsparcie, on ma 2 GB RAMu, prawda? Więc można by powiedzieć, no to trzeba by o oczko wyżej. No oczko wyżej, no to mamy siódemkę, ósemkę i dziewiątkę, bo one wszystkie mają po 3 GB RAMu, czyli tutaj jeżeli Persona kupi iPada dziewiątkę, no to kupi sobie iPada, który ma 3 GB RAMu i jest na procesorze A13, prawda? No bo edukacyjny ósemka miał procesor A12, siódemka miał A10, czyli różniły się procesorami, natomiast RAMu miały dokładnie tyle samo i dopiero edukacyjna dziesiątka ma 4 GB RAMu. Czyli można by z tego powiedzieć, że prawdopodobnie następne pod nóż we wsparciu właśnie pójdą te, które miały 3 GB RAMu. Natomiast iPad Air 5, ta o której tutaj Piotr Independent Man pisał, iPad Air 5 ma 8 GB RAMu. No to spójrzcie, cena porównywalna jest między iPadem 10 a iPadem Air 5, natomiast iPad 10, ten edukacyjny, on ma 4 GB RAMu, a R5 8. Zresztą wiecie co, spójrzmy tutaj na porównanie. Ja tutaj na potrzeby dzisiejszego spotkania przygotowałem porównanie tych urządzeń, porównanie od strony parametrów, od strony specyfikacji. Natomiast jeśli chodzi o ceny, to już wy tutaj, moi drodzy, prawdopodobnie w tutaj sposób na bieżąco płynny będziecie nam podpowiadać. Spójrzcie, tutaj już sobie wrzucamy sobie to zestawienie, które miałem i spójrzcie, pierwszy tutaj w kolumnie po lewej stronie, no to jest właśnie iPad edukacyjny dziesiątka, drugi to jest iPad Air 5, czyli te dwa, między którymi Piotr się zastanawiał, i trzeci wrzuciłem, tak tylko do towarzystwa tutaj na tym zestawieniu iPada mini, którego ja używam. iPad mini jest urządzeniem o rok starszym, jeśli chodzi o wypuszczenie na rynek w porównaniu tutaj z edukacyjną dziesiątką i z Airem 5. No i ma też 4 GB RAMu, czyli tyle samo co iPad edukacyjny dziesiątka. Ja muszę powiedzieć, moi drodzy, w tej chwili ta transmisja jest właśnie z iPada mini. Ja go używam póki co jako takie główne narzędzie do podróżowania. No i powiem wam, moi drodzy, że nie mogę narzekać. Natomiast faktycznie, jeżeli ty, drogi Piotrze, od wielu lat byłeś na iPadzie 6, czyli zakładam, że kupujesz iPada, z którym chcesz jeszcze jakiś czas pozostać, no to moim zdaniem no wchodzenie w tej chwili w iPada z 8 GB RAMu da ci pewny poziom bezpieczeństwa, ale jakbyś wszedł już w iPada z 8 GB RAMu, czyli tak właśnie jak w Airze, no to miałbyś tutaj dużo bardziej to zabezpieczone, bo spójrzcie tutaj, gdy przechodzimy sobie do rubryki pamięć, prawda, no to iPad Air, który notabene jest już na procesorze na M1, prawda, on ma 8 GB RAMu, natomiast tutaj dziesiątka 4 GB RAMu, a mini też 4 GB RAMu. Także tutaj, jeśli chodzi o to porównanie. W międzyczasie tutaj pan Krystian pisze, no ja używałem dziewiątej generacji, powiem tak, świetny tablet do codziennego użytku, ale i nie tylko, nawet do bardziej zaawansowanych edycji filmów, tworzenia grafiki jak Canva polecam. No, ja ostatnio wrzucałem na kanał outdoorowy film, który montowałem w 4K i go właśnie montowałem tutaj w LumaFusion na iPadzie mini, czyli na tym iPadzie, który ma 4 GB RAMu i też to sobie dało radę. Tu w międzyczasie pan Krystian pyta, jaką aplikację używam, to jest Switcher Studio. Switcher Studio to jest ta aplikacja, której używam. Paweł pisze, ja bym kupił iPhone'a, ale on nie ma opcji dwóch aplikacji obok siebie. Często używam na Samsungu. Dziwne, że na iOS nie ma, skoro na iPad OS jest. Tutaj, moi drodzy, jeszcze było takie pytanie, które ja tutaj ponowię właśnie, Persona XD pisze, no właśnie, ale jaka najstarsza, najtańsza wersja iPada jest warta uwagi? I tutaj mimo tej odpowiedzi, którą tutaj Independent Man rzucił, mówi tak, no dziewiątka, no to ja wam powiem, że tak naprawdę najtańsza, godna uwagi w tej chwili, no to jest moim zdaniem siódemka. No bo spójrzcie, no czy siódemka, czy dziewiątka, no to one mają 3 GB RAMu. Siódemkę prawdopodobnie kupisz zdecydowanie taniej niż dziewiątkę. Różnica jest w procesorze, prawda? Tu jest A10, tam jest A13. Trudno powiedzieć, czy siódemka dostanie za rok jeszcze wsparcie do iPad OS 19, czy już nie dostanie. Być może dostanie. Ale jeśli myślisz o sprzęcie najbliższy rok czy 2 lata, no to ja myślę, że najtańsza, najstarsza pod uwagę z wersji edukacyjnych, to ja bym powiedział, że jest chyba raczej siódemka. Spójrzmy, moi drodzy, cóż jeszcze się u nas dzieje ciekawego w komentarzach.
Tutaj pan Maciej pisze, iPencil jest niezbędny do grafiki, w innym przypadku można go zastąpić zamiennikiem. Dokładnie tak bym też powiedział, panie Macieju. Ja używam Pencila zamiennika, gdy potrzebuję jakieś tam notatki porobić raz na jakiś czas, wtedy, gdy nie biorę ze sobą na wyjazd Remarkable i wtedy, gdy po prostu muszę notować, także tak, także tu uważam, że decydowanie na podstawie tego, że mam oryginalnego Pencila Apple pierwszej generacji i kupowanie iPada pod tym kątem, mi się wydaje, że to nie do końca powinno przesądzać, no ale to już tylko taka moja opinia. No i teraz, moi drodzy, powiedzcie, co waszym zdaniem powinien zrobić Piotr i co waszym zdaniem powinni zrobić też inni użytkownicy, którzy może nie tak szybko jak Piotr, czyli nie teraz, ale na przykład w czerwcu, zdadzą sobie sprawę z tego, że utknęli na iPad OS 17. I oczywiście ta iPadOS 17 będzie jeszcze jakiś czas łatki bezpieczeństwa dostawał, także to bynajmniej nie oznacza, że musimy dosłownie potraktować iPada 6 w taki sposób, w jaki go tutaj potraktowałem na winiecie dzisiejszego programu, czyli wrzucając go do kosza. Natomiast no, jednak dobrą zasadą moim zdaniem ze sprzętów z ugryzionym jabłuszkiem jest to, żeby używać te, które mają bieżące wsparcie, czyli inaczej mówiąc ci, którzy sobie po czerwcu uznają, że no, skoro iPad 6 już nie wchodzi na 18, to czas iPada 6 się pozbyć i kupić coś innego. To co, moi drodzy, byście kupili? Czy byście kupowali nówkę iPada edukacyjnego dziesiątkę, czy może nówkę iPada Air5, czy może byście kupowali jakiś używanych? I teraz jeśli chodzi o używane, no to tu z jednej strony mówiliśmy, no tak, no to w zasadzie można by już mówić o edukacyjnym siódemce, ósemce, dziewiątce. Natomiast jak ja sobie spoglądałem dzisiaj na zestawienia, to też wpadł mi w oko iPad Pro 11-calowy, ale drugiej generacji, czyli ten na procesorze A12Z. Dlatego, że on ma 6 giga RAMu, więc jest nadzieja, że on będzie jeszcze dość długo wspierany, a widziałem, że jego można kupić, szczególnie w tej wersji o pamięci wewnętrznej 128 giga, można już go kupić za mniej więcej 2 a 3 tysiące złotych. Dariusz mówi nówkę nawet na raty i to jest dobra koncepcja, szczególnie jeżeli przypominamy sobie nasz program z ubiegłego tygodnia, gdy pan Jakub nam mówił wprawdzie o telefonach, nie o iPadach, o baterii, o tym, co się dzieje z bateriami, jak są zerowane, czy nawet jeżeli kupimy poprzedniej generacji nieużywane, że te baterie mogą być ulec wcześniej degeneracji. Natomiast faktycznie, jeżeli nawet na raty kupujesz dzisiaj dziesiątkę, która była wyprodukowana prawdopodobnie kilka miesięcy temu, czy Era piątkę, który też prawdopodobnie dostaniesz ten, który był produkowany w ciągu ostatnich miesięcy, no to masz mniej więcej święty spokój, przynajmniej z tym, że ta bateria nie zdążyła się zdegenerować. Także Dariusz by mówił nówkę na raty i rozumiem, Dariusz, tutaj sugerujesz, skoro mówimy o nówce, a Piotr miał ten dylemat między edukacyjną dziesiątką a RM piątką, to któryś z tych dwóch i na który byś postawił, bracie? Na którym byś, Dariusz, postawił? Na edukacyjną dziesiątkę, czy na Era piątkę, czy może jeszcze byś czegoś innego szukał? No i teraz tak, zgadzam się z tym ramem, ale ja mam Pencil jedynkę i jak kupię Era, to musiałbym zainwestować Pencil dwójkę, a zamienników nie trawię, miałem, dziękuję, postoję. Tak, Piotrze, tutaj po raz kolejny nam mówisz, że masz alergię na zamienniki, natomiast no, ja powiem szczerze, że ten zamiennik, którego używam, jakiś taki no-name'owy, już nawet nie pamiętam, jak on się nazywa, też innego używałem i naprawdę, jeśli chodzi o moje używanie, czyli nie graficzne, ale takie notowanie i tak dalej, to ja z tym nie mam problemu. Także nie wiem, czy miałeś, Piotrze, jakiegoś pecha z zamiennikami, czy być może faktycznie ty jakieś bardziej zaawansowane funkcje używasz, jeśli chodzi o wykorzystanie piórka na ekranie. Ale tak, tutaj słuchaj, no oczywiście twoje pieniądze, twój wybór, natomiast inne osoby, które to oglądają, które będą stawały przed dylematem przejścia z iPada 6 na coś innego, to ja z kolei mam taką opinię, że tutaj nie radziłbym się kierować kompatybilnością z Pencilem jedynką, no bo to w którymś momencie no, utkniecie tak naprawdę w dziurze, prawda? Utkniecie w tym, że no dobra, no to już macie tak naprawdę tego iPada edukacyjnego i dziesiątkę, a być może nie będzie to najlepsza relacja jakości do ceny w pewnym momencie kupowania. Ale to taka tylko moja uwaga. Dobrze, tutaj ja spoglądam, co się dzieje na naszym czacie i tu pan Maciej pisze, no można kupić nowy iPad 2 na niemieckim Amazonie, cena to 90 do 100 euro. I ja rozumiem, że tutaj przy kupowaniu tej linii edukacyjnej iPada, czyli gdy Piotr mówi, no kupię urządzenie za mniej więcej 200 zł, no to tutaj dokupienie Pencila oryginalnego, no to mu podwyższa o mniej więcej 20% ten zakup. Także ja sobie zdaję sprawę, że tutaj jest pewien dylemat. Tutaj Piotr pisze, no cena iPada 7 to około 1400, 9, 1600, a różnica dwóch generacji. Tak, to jeżeli faktycznie byłoby tak, że miałbym tylko różnicę około 200 zł, to wziąłbym dziewiątkę. Zresztą pamiętacie moją audycję na temat iPada 9 sprzed kilku miesięcy, gdzie ja upolowałem tę nówkę iPada 9 za chyba około 1300-1400 zł. Także tak, oczywiście. To w ten sposób patrząc, to przy tak niewielkiej różnicy w cenie, oczywiście im nowszy, tym lepiej. Pan Adam pisze, no patrząc po tym, jak iPhone serii 15 również Pro staniały, poczekałbym do nowych iPadów i odczekał z kupnem 4-6 miesięcy. Tak, ja też, gdy będę zamieniał mojego Chromebooka na iPada Pro 12,9 cala, to też się wstrzymuję. To wprawdzie już kusi w tej chwili, żeby kliknąć, żeby go mieć, prawda, żeby jechać, ja sobie myślę, nie, nie, nie. 6 miesięcy używania mojego Chromebooka minie w połowie maja, wtedy się pozbędę Chromebooka, odczekam pewno do połowy czerwca i w momencie, gdy będzie prezentacja, ogłaszany iPadOS 18, być może wtedy nastąpi jakieś zamieszanie cenowe, tak, ale to też może być. Także tutaj, inaczej mówiąc, Piotrze, jeżeli są powody, dla których musisz szybko wymienić, bo tak jak pisałeś na Discordzie, po prostu to zamulenie było po prostu bardzo mocne i być może twoja praca z tym iPadem jest nieznośna, musisz teraz wybrać, no to wybierz. Natomiast jeżeli jesteś w stanie poczekać jeszcze kilka miesięcy, tak jak pan Adam pisze, może się opłacić poczekać, bo może nas czeka jakieś przetasowanie w cenach iPadów, a nawet jeżeli nas nie czeka, to nie sądzę, żeby te stare modele podrożały. W najgorszym wypadku pozostaną na tym samym poziomie cenowym. Także dzięki, panie Adamie, za ten komentarz. Moi drodzy, no to tutaj myślę, że żeśmy w dużej mierze pomogli Piotrowi, a przynajmniej sobie. Nie wiem, czy żeśmy ci, Piotr, jakoś rozjaśnili punkt widzenia tymi naszymi komentarzami. Natomiast mam nadzieję, że też te inne osoby, które będą miały podobne dylematy, to z tego skorzystają. No mimo podobnej specyfikacji nie sądzę, żeby Apple odstrzelił po aktualizacji jednym cięciem iPad 7 i iPad 9. Znaczy, no być może tak, za rok odstrzelą tylko iPada 7, tłumacząc to, że moc przerobowa procesora A10 nie jest wystarczająco dobra jak na nową wersję iPad OS-a, ale to troszkę będzie pachnieć takim celowym postarzaniem, bo z tego, co widzę, jak są tworzone nowe wersje iPad OS-a, to mi się wydaje, że głównym ograniczeniem, szczególnie na tych budżetowych modelach, to jest pamięć operacyjna. Natomiast no, to, że oni na przykład w tej chwili przestaną wspierać te wcześniejsze generacje iPadów Pro, to podobno jest związane z rodzajem wspierania ekranu. W międzyczasie tutaj pan Krystian pyta, Już tam można powiedzieć na zasadzie pytań i odpowiedzi, ile pan płaci za aplikację do streamowania, czy subskrypcja, czy płatność jednorazowa? Jest to subskrypcja roczna, ja płacę rocznie chyba około $400, tak już po raz drugi opłaciłem tą subskrypcję. Proszę sobie wygooglać Switcher Studio, to jest bardzo specyficzna aplikacja, bo ona jest tylko i wyłącznie na iPady i na iPhony. Także to jest dedykowana aplikacja, której zadaniem jest wydobycie jak najwięcej zasobów właśnie z urządzeń mobilnych jabłuszkowych, czyli iPadów i iPhone'ów. I jeśli chodzi o mnie, to ta aplikacja bardzo się dobrze sprawdza, mimo że no jak na polskie warunki to ta cena jest bardzo, bardzo wysoka. Natomiast jak tutaj pan, panie Krystianie, widzi, przy moim trybie pracy i życia, gdzie gdzieś nadaję mobilnie, jestem w podróży, tutaj dzisiaj Wolbrom, wcześniej gdzieś Kłaj, Kraków i tak dalej, to się świetnie spędza. A persona pyta, czy jednak Chromebook nie spełniał oczekiwań. Znaczy, no on w tej chwili stoi u mnie w gabinecie jako komputer stacjonarny, to znaczy gdy prowadzę sesje konsultingowe i szkolenia zdalnie z mojego gabinetu, czyli gdy potrzebuję większych ekranów i udostępnienia na kilka ekranów, żeby udostępniać materiały PDF-owe, prezentacje, jakieś filmy, gdy z iPada mini mam włączoną kamerkę i mikrofon, a tamtych urządzeń używam do udostępniania, no to on tą funkcję jakiejś stacjonarki pełni. Natomiast przestałem go już zabierać w podróże, dlatego że moim zdaniem jest zbyt ciężki i nieporęczny. Po prostu się odzwyczaiłem od brania laptopa. Jak być może pamiętacie, wcześniej miałem iPada Pro 11. Pozbyłem się go dlatego, że uznałem, że ekran 11-calowy jest dla mnie za mały i miałem w perspektywie przesiadkę na iPada Pro 12,9, ale w międzyczasie tutaj, żeby zaspokoić też swoją i waszą ciekawość, wszedłem właśnie w takie półroczne testowanie Chromebooka. Więc on działa, on sobie jakoś radzi, natomiast moim zdaniem to nie jest narzędzie, którego bym z własnej woli używał. Znaczy, gdybym pracował w organizacji, która byłaby organizacją pracującą z Chromebookami, to oczywiście w tym ekosystemie jestem w stanie działać. Natomiast w mojej sytuacji, gdy mam trochę zasobów w ekosystemie jabłuszkowym, czyli tutaj właśnie na iPadzie i na iPhone'ie, gdzie mam rozwiązania biznesowe, chmurowe Microsoftu w związku z pracą z moimi klientami korporacyjnymi, no i teraz jeszcze rozwiązania te Google'owe, które gdzieś tam w swoim środowisku fajnie działają, ale tak no troszkę haczą, to tak powiem, nie? Znaczy tutaj jeśli chodzi o to, jak to fajnie wygląda i tak dalej, szacun dla firmy Google, fajnie to zrobili i jestem w stanie osobom, które może nie są aż takimi gadżeciarzami jak ja, to polecić, szczególnie osobom, które chcą mieć większy święty spokój cyberbezpieczeństwa, jeśli chodzi o zabezpieczenie, jeśli chodzi o wirusy, o update'y i tak dalej, o szybkość aplikacji, o wykorzystywanie pamięci, to tak. Natomiast w mojej sytuacji, jeśli chodzi o montaż wideo 4K, jeśli chodzi o multimedia, o te różne rzeczy, to nie, to Chromebook, to tak jak mówię, przetrwam te pół roku, żeby też sobie powiedzieć, że nie, że tam nie porzuciłem tego Po pierwszym rozczarowaniu, natomiast już wiem, że w maju żegnam się z Chromebookiem. Dobrze, to tutaj w międzyczasie, jeśli chodzi o nasz temat główny, czyli nasz temat przesiadki z iPada 6, Piotr Independent Man się odezwał do pana Adama Lipskiego, mówi, no i to jest dobra rada, tak zrobię. I to była ta rada, która mówiła o poczekaniu, prawda? Mówiła o tym, żeby może odczekać 4 do 6 miesięcy i zobaczyć, co się stanie na rynku tutaj jabłuszkowym, na rynku iPadów. Zresztą wiecie, no, jeżeli trzymać za słowo pana Jakuba, który był tydzień temu naszym gościem, który mówił, że rozmawiają o tym, żeby ściągnąć paletę iPadów, które będą w bardzo dobrym stanie, będą odnowione albo będą po zwrotach i tutaj mając zaufanie do pana Jakuba jako członka naszej społeczności, że to będą urządzenia w dobrym stanie, to być może warto będzie też pomyśleć w tamtą stronę, bo wtedy może się na przykład okazać, drogi Piotrze, że będziesz w stanie dostać na przykład takiego ze zwrotu odnowionego, który będzie na przykład już albo z kategorii Pro, albo R o troszkę lepszej specyfikacji. A propos specyfikacji, i też była taka dyskusja w którymś momencie na Discordzie o tym, no dobra, no ale tak naprawdę to być może ta wersja podstawowa, czy edukacyjnego, czy R o najmniejszej pamięci wewnętrznej, no to jednak niewystarczająco, trzeba by może więcej pamięci wrzucić. No to spójrzcie, moi drodzy, ja tutaj mam zrzut z pamięci mojego iPada mini, czyli tego, który ma 64 GB pamięci wewnętrznej i przy takim moim używaniu, tak jak wiecie, jak ja używam, no to spójrzcie, no to mam tutaj tylko nieco ponad połowę pamięci zajętej. Także tutaj oczywiście myśląc o przyszłości, no to warto myśleć o tym, żeby mieć może więcej tej wewnętrznej pamięci, ale tak no, tu i teraz to ta wersja 64 GB w moim przypadku wystarcza, w przypadku tego iPada mini, aczkolwiek faktycznie przyznaję, że jak będę kupował iPada Pro, no to myślę o 512 albo 1 tera, ale to jeszcze zobaczę. Dobrze, to chyba to były te główne punkty, którymi się chciałem z wami podzielić po tym, gdy dzisiaj żeście mnie tutaj zaintrygowali dyskusją na Discordzie związaną właśnie z tym, co zrobić w momencie, gdybyśmy chcieli się przesiadać z iPada 6 na coś i właśnie na co się przesiadać. Jeżeli, moi drodzy, nie macie więcej pytań, to ja bym sobie już pozwolił to nasze dzisiejsze spotkanie powoli zamykać. Oczywiście zachęcam do dyskusji tych, którzy dzisiaj nie trafili na żywo, do dyskusji tutaj poniżej na naszym kanale YouTube'owym, ale też oczywiście nieodłącznie zachęcam do aktywnego udziału w naszych pogaduchach na Discordzie. Bardzo Ci dziękuję, Piotrze, też za to, że podjąłeś ten wątek, że rozkręciłeś dyskusję na Discordzie. I fajnie, żeby to się stało taką naszą nową tradycją, że będziemy sobie gdzieś tematy na naszym serwerze wrzucać, a potem będziemy sobie je na kanale rozwijać. No i to pytanie, czy potrzeba iPada z dużą pamięcią, skoro jest chmura i to wychodzi korzystniej cenowo. No i znowu tutaj mi się wydaje, że odpowiedź brzmi: to zależy. No bo jeżeli stosuję chmurę i potrzebuję urządzenia głównie do tego, żeby używać plików, czy multimedialnych plików, czy jakichś tekstowych, czy gdzieś tam jakichś tablic, maili i tak dalej, to oczywiście, tak, to chmura wystarczy. Natomiast w momencie, gdy myślę o montowaniu wideo, czyli o dużych plikach, na przykład o wideo 4K, no to oczywiście na przykład LumaFusion jest w stanie pracować z zewnętrznym dyskiem, ale to w którymś momencie się może robić wąskim gardłem. Także jeżeli iść by takim kierunkiem jak ja idę, czyli iPad only, no to myślę, że raczej bym potrzebował więcej tej pamięci wewnątrz, właśnie pod kątem montowania filmów z dużymi plikami wideo. Natomiast jeżeli to nie wchodzi w rachubę, tak, jeżeli to nie jest to iPad only, czyli jeżeli dla pana Michała nie będzie to główne narzędzie, czyli będzie to dodatkowe narzędzie, to oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, że wystarcza chmura i tak jak w tej mojej podstawowej wersji iPada mini 64 GB mi po prostu w tym momencie wystarcza, aczkolwiek przyznaję, że w momencie, gdy montuję wideo, to już muszę tutaj kombinować, prawda, żeby sobie nie zapchać tej pamięci w momencie, gdy trwa montaż. To tak, jeśli chodzi o taką odpowiedź, panie Michale, czy potrzeba z dużą pamięcią. Zależy od używania, prawda? W moim przypadku i w przypadku tych z Was, którzy będą używać na multimedia, ja na przykład jeśli chodzi o wideo, to ja będę potrzebował więcej, natomiast jeżeli by nie było tej potrzeby, to bez najmniejszego problemu. Okej, dobra, to w takim razie bardzo Wam serdecznie dziękuję tutaj też za życzenia dobrej kolacji, także ja, moi drodzy, uciekam tutaj, bo jak mówiłem we wstępie, to po prostu ja tutaj wyrwałem się na nasze spotkanie na żywo, a tutaj po prostu cała grupa szkoleniowa, z którą dzisiaj pracowałem, po prostu je teraz kolację, także ja już do nich będę leciał. To jeszcze na koniec pan Adam pisze, jeśli chodzi o pamięć, to o ile nie będzie wykorzystywany do edycji filmów czy zdjęć, a w rodzinie jest więcej niż jedna osoba w systemie Apple, to polecam chmurę i minimalną pamięć. Dokładnie, panie Adamie, dokładnie ten sam punkt widzenia. No i to w takim razie tyle. Dzięki Wam serdeczne. Do zobaczenia. Cześć, cześć, do widzenia.